Tomasz Kazański. Moje powołanie. Najpierw jestem człowiekiem, Pan Bóg mnie <laughs> powołał do tego, abym żył, a jak mnie powołał, stworzył mnie, no to znaczy, że po prostu chciał, że mnie ukochał. Jestem chrześcijaninem. Jestem katolikiem. Jestem księdzem, pallotynem. Pracuję w Czeskiej Republice. Jestem pielgrzymem. Jestem też i człowiekiem, który jest zakochany w Bożym Słowie. To jest moje powołanie, tak bardzo skrótowo, bardzo w punktach. A chciałbym powiedzieć trochę więcej o tym. Moi rodzice są obydwoje wierzący, praktykujący, należą do domowego kościoła. Bardzo wiele im zawdzięczam. Wiarę, wychowanie. Byli też w krucjacie wyzwolenia człowieka, czyli właśnie nie miałem ja sam osobiście problemu z odmówieniem papierosów czy alkoholu do 18 roku życia. Było to dla mnie naturalne, bo widziałem właśnie rodziców, którzy nigdy nie sięgali po alkohol, po papierosy. I jak patrzę na moje całe życie, całe moje powołanie, to mogę powiedzieć, że ja jestem szczęściarzem. Byłem ministrantem długie lata, ale zanim byłem ministrantem, to byłem harcerzem. Związek Harcerstwa Katolickiego Zawisza, a było powiedziane, że zawiszacy wszyscy mają być ministrantami. I w ten sposób stałem się ministrantem. Potem harcerstwo już tak gdzieś w moim życiu ucichło, ale ministrowanie zostało i będąc u ołtarza, często właśnie gdzieś wyobrażałem sobie przyszłe życie gdzieś w bliskości ołtarza, może nawet jako ksiądz. A potem był czas na przykład, kiedy miałem dziewczynę, więc to myślenie o kapłaństwie było mniej silne, ale potem znowu, kiedy żeśmy się rozstali, znowu powróciło to pragnienie być w kapłańskiej służbie, służyć drugiemu człowiekowi. Więc do matury wyobrażałem sobie, że będę księdzem diecezjalnym, pochodzę z Lublina.
Kiedy wracałem ze świadectwem maturalnym w ręku, no i wiedziałem, że to świadectwo muszę gdzieś złożyć, więc do seminarium w Lublinie, to nagle, pamiętam, było to chyba w autobusie, w mojej głowie pojawiła się taka myśl: a co gdybym nie wstąpił do diecezjalnego seminarium, tylko poszedł gdzieś indziej? Taka była to myśl, a ja przyszedłem do domu i od razu to powiedziałem. Właśnie z tym pytaniem, bo to jest pytanie. Co gdyby? Więc moja mama powiedziała, no idź do księdza Mieczysława Olecha, to jest Pallotyn, i porozmawiaj z nim o tym. Ja z księdzem Mieczysławem Olechem znałem się właśnie przez moją mamę. Moja mama jest nauczycielką i wtedy była nauczycielką w pallotyńskiej szkole imienia Stefana Batorego w Lublinie. A ksiądz Mieczysław Olech był dyrektorem, więc z księdzem Mieczysławem znałem się, też chodziłem do niego do spowiedzi i on wiedział o tym moim powołaniu kapłańskim, ale nigdy o to nie zapytał. W takim sensie on o tym wiedział, że chce iść do diecezji, ale nigdy jakby do tego tematu jakoś nie wchodził. Respektował to, że mniej więcej ja wiem. Ale dopiero wtedy, kiedy ja zapytałem się, a co on o tym myśli i powiedziałem mu o tej myśli, która we mnie była po maturze, no to wtedy zaczął o tym, powiedział mi po prostu, wyjaśnił księża diecezjalni, czym się zajmują, jak żyją, wyjaśnił mi, czym się zajmują, jak żyją księża czy ojcowie zakonni, zakonnicy, ale też powiedział właśnie o pallotynach, że pallotyni to są tak trochę między księżmi diecezjalnymi a zakonnikami i to, co jest z tego życia zakonnego bliskie pallotynom, to jest właśnie życie we wspólnocie. Życie, którego no, nie mają księża diecezjalni, nie są we wspólnocie, nie tworzą wspólnoty, chociaż często w Polsce mieszkają razem na jednej plebanii. Następna rzecz na przykład była taka, że właśnie ślubują ubóstwo, więc jak się przeprowadzają, to wtedy nie przeprowadzają się ze wszystkimi meblami, tylko meble zostawiają swoim następcom w tym pokoju czy w tym domu. No i przeprowadzają się tylko ze swoimi rzeczami osobistymi. A ja akurat wtedy już byłem po dwóch albo trzech przeprowadzkach, kiedy pomagałem księżom diecezjalnym przeprowadzać się ze wszystkimi meblami. I no było tego całkiem dużo, więc pomyślałem sobie, no to w sumie nawet wygodne być takim księdzem, który który składa ubóstwo. Ksiądz Mieczysław Olech wyjaśnił mi też, że księża Pallotyni nie składają ślubów, ale przyrzeczenia. No, szczerze mówiąc, niewiele z tego wtedy zrozumiałem, jaka jest różnica, mniej więcej taka tylko prawna różnica. Ale dla mnie też bardzo ważne było to, że Pallotyni, żeby zostać księdzem pallotynem, to nie trzeba długo studiować, że normalnie księża diecezjalni studiują 6 lat, Pallotyni też 6 lat, tylko jest tam jeszcze rok nowicjatu, to powiedziałem sobie tak, 7 lat to jeszcze może być. Bo na przykład jezuici to, nie wiem, chyba 11 lat wtedy, zanim zostali księżmi, musieli studiować, musieli się przygotowywać, formować. Dla mnie to było już za dużo. Więc pomyślałem sobie, to spróbuję. To spróbuję. Złożyłem podanie w Warszawie. Był to rok 98. Wstąpiłem do postulatu, potem do nowicjatu. Tak myślałem sobie, tak na próbę spróbuję. No, tak już zostało. <laughs> Tak już zostało, że jestem pallotynem i dla mnie to po tylu latach to jest całkiem jasne, że to było Boże wołanie. Nawet moja mama mówiła, że tak czuła, że ja nie będę w diecezji. Myślała, że po kilku latach może bycia w seminarium diecezjalnym nastąpi jakaś zmiana. Okazało się, że ta zmiana przyszła na samym początku, jeszcze przed wstąpieniem do seminarium. Pan Bóg sam skierował moje kroki do Pallotynów. A bardzo sobie cenię właśnie to, że ksiądz Mieczysław Olech wtedy, wiedząc o tym, że mam powołanie, nie próbował mnie jakoś na siłę przeciągać do Pallotynów, ale respektował to, no właśnie, że chcę być księdzem diecezjalnym. Wyczekał, wyczekał, a kiedy ja przyszedłem sam z tym pytaniem, to mi po prostu dał informację, odpowiedział mi. Kiedy byłem w seminarium, myślałem, no to będę w Polsce, na którejś z wielu parafii prowincji Chrystusa Króla, czyli we wschodniej Polsce. Okazało się, że jednak nie. Kiedy byłem po czwartym roku na praktykach, byłem na Ukrainie. Krótko, były 2 tygodnie, może 3. I zobaczyłem też pallotyński świat poza Polską podczas tych praktyk. I potem ksiądz prefekt zapytał nas, co myślimy, że będziemy robić po święceniach. Powiedział, że oczywiście to zależy od przełożonych, bo ślubujemy posłuszeństwo, ale właśnie często jest tak, że przełożeni rozmawiają z I pytają się, co który człowiek chce robić, co myśli właśnie o swojej drodze, do czego ma jakieś predyspozycje. No i tak niektórzy moi współbracia kursowi mówili, że na przykład misję, że nawet już szli z tą myślą, że zostaną misjonarzami. Niektórzy mówili, że w Polsce, niektórzy może mówili, że jakieś konkretne dzieło w Polsce, a ja mówiłem, no raczej w Polsce, ale jeżeli gdzieś za granicą, to może raczej w Europie, gdzieś blisko, blisko Polski, może w Czechach, bo na Ukrainie to nie, bo bym tam musiał się uczyć tych ruskich czy tam wschodnich liter, azbuki, to tak się mówi? Cyrylicy. No, ale to może w Czechach. Akurat to był czas, kiedy zaczynaliśmy misję w Czeskiej Republice. Ale to jak powiedziałem, że może w Czechach, to nawet sam się zdziwiłem, że to mówię, bo nigdy wcześniej nie myślałem o Czechach. Nie myślałem o Czechach, ale jak to powiedziałem, to zaczęło to nurtować moje serce i od wtedy, od tamtego momentu zacząłem myśleć właśnie o Czechach. Przyjeżdżałem też jako kleryk do Czech, żeby zobaczyć to miejsce. No i po pewnym czasie podjąłem razem z moim współbratem kursowym, Mariuszem Leszko, podjąłem decyzję, że chcę pracować w Czechach. Napisałem podanie, żeby po 2 latach w Polsce, żebym mógł pracować w Czeskiej Republice. Moi przełożeni odpowiedzieli tak, jak najbardziej, więc pierwsze 2 lata byłem w Polsce, w Ożarowie Mazowieckim, a potem napisałem znowu podanie, że jak najbardziej potwierdzam moją gotowość wyjazdu do Czech. To, że jestem w Czeskiej Republice, to ja biorę jako część powołania. Jako takie potwierdzenie, że to jest moje miejsce, to było to, że nauczyłem się języka czeskiego. Bo ja nigdy nie miałem dobrej głowy do języków. Maturę robiłem z angielskiego, ale to było naprawdę, <laughs> naprawdę słaby angielski. Potem francuskiego się uczyłem podczas studiów w seminarium. Nawet wyjechałem na kurs języka do Lyonu, ale ani w angielskim, ani we francuskim nie przekroczyłem tej bariery mówienia w tym języku. Wstydziłem się mówić w cudzym języku. I tak właśnie powiedziałem Panu Bogu, że jeżeli On chce mieć mnie w Czeskiej Republice, no to niech w takim razie tak to uczyni, tak to sprawi, żebym po 3 miesiącach mówił już w języku czeskim. Tak powiedziałem. Tak stało się tak, że już po miesiącu, kiedy byłem w Czeskiej Republice, to już na tyle się nauczyłem języka czeskiego, że już chciałem w nim mówić i chciałem w nim spowiadać i poprosiłem proboszcza, żebym mógł spróbować właśnie spowiadać w tym języku. Także właściwie to było tak, że Pan Bóg odpowiedział i to znacznie szybciej. A dał mi tym sposobem potwierdzenie właśnie, że to jest moje miejsce. Po 9 miesiącach mówiłem kazania już bez kartki, z głowy. Może nie były jeszcze, ten mój język czeski jeszcze nie był doskonały. I teraz po 12 latach, kiedy jestem w Czeskiej Republice, pewnie też nie jest doskonały, ale dla mnie to jest potwierdzenie, że to moje miejsce jest właśnie w Czeskiej Republice. Dalszą rzeczą, która należy do mojego powołania, jest bycie pielgrzymem. Pielgrzymki piesze były dla mnie od młodości bardzo bliskie. Pielgrzymowałem z Lublina do Częstochowy. Myślę, że to było 3 razy. Potem już jako kleryk pielgrzymowałem z Warszawy do Częstochowy, a potem też przed diakonatem brałem udział w pielgrzymce do Bożego Miłosierdzia. Była to trochę inna pielgrzymka, bo grupa nie była wielka, tak jak do Częstochowy się pielgrzymuje w tych grupach, które mają po 100, 200 osób, a cała pielgrzymka ma kilka tysięcy. To tutaj cała pielgrzymka liczyła około 50 osób. Pielgrzymowaliśmy z Warszawy od Opatrzności Bożej do Krakowa, do Sanktuarium Bożego Miłosierdzia w Łagiewnikach. Więc tam poznałem trochę inne pielgrzymowanie. Dużo się też tam nauczyłem. Właściwie z każdej pielgrzymki wynosiłem doświadczenie i po roku bycia w Czeskiej Republice postanowiłem zaprosić Czechów do tego, żeby szli razem ze mną właśnie w tej pielgrzymce z Warszawy do Krakowa. Jak zaprosiłem, ogłosiłem to w katolickich mediach, to zgłosił się jeden Czech i jeden Słowak. I pojechali <laughs> razem ze mną na tą pielgrzymkę. I była taka sytuacja, że po pierwszym dniu pielgrzymki ja zachorowałem. Po drugim dniu pielgrzymki postanowiłem odłączyć się od pielgrzymki, bo przecież nie będę jechał w samochodzie jako chory człowiek i obciążał w ten sposób też pielgrzymów. Wróciłem do Ożarowa Mazowieckiego, a potem jeszcze wróciłem już podczas trwania tej pielgrzymki do Czeskiej Republiki. Kiedy wracałem w pociągu, to byłem taki trochę zły na tą całą sytuację zaistniałą, bo Panie Boże, dlaczego mi wziąłeś to, co lubię, to, co kocham, pielgrzymowanie? Dlaczego nie mogę, dlaczego ta choroba, dlaczego nie mogę dojść do tego celu? Ale potem zrodziła się myśl, czy Pan Bóg nie chce mi przez to coś powiedzieć? No więc zacząłem myśleć, może to jest to, że mam opuścić to, co kochałem robić w Polsce i zacząć to robić w Czeskiej Republice. Więc postanowiłem w takim razie spróbuję zrobić pieszą pielgrzymkę do Bożego Miłosierdzia w Czeskiej Republice. Założyć od nowa, od zera taką pielgrzymkę. Był to rok 2008, rok później, w roku 2009 pielgrzymowaliśmy z Fulneka do Sławkowic, tam gdzie jest Sanktuarium Bożego Miłosierdzia, które jako Pallotyni dostaliśmy powierzeni, byśmy sprawowali opiekę nad nim od biskupa brnieńskiego. Pierwsza pielgrzymka do Bożego Miłosierdzia, do Sławkowic, pierwsza miała 50 osób. Nie, niecałe 50 osób, 48. I to było dla mnie potwierdzeniem, że Pan Bóg rzeczywiście chce, aby ta pielgrzymka tam była. Bo ja, kiedy myślałem o tej pielgrzymce, myślałem sobie, tak będzie 20-30 osób, to będzie dobrze. Proboszczom, kiedy rozmawiałem o noclegu, żeby poprosili parafian, żebyśmy mogli u parafian nocować, mówiłem, no będzie nas maksymalnie 40 osób. No było troszkę więcej, parę osób więcej. I ta pielgrzymka się zaczęła tak rozrastać, a ja też właśnie zacząłem rozpoznawać, że częścią mojego powołania jest bycie pielgrzymem. W tym roku pielgrzymka, może tak, pokażę najpierw logo tej pierwszej pielgrzymki. Piesi Połdzik Bożego Miłosierdztwa to jest nazwa. Sławkowice to jest miejsce, gdzie pielgrzymujemy. 2019 to znaczy, że to jest koszulka z tego roku. Z przodu, co jest z przodu, to się zmienia każdy rok. W tym roku jest to logo z beatyfikacji błogosławionego Ryszarda Henkesa Pallotyna. Dlatego to logo w tym roku, bo chcieliśmy się też przez pielgrzymkę przygotować na beatyfikację. A dla nas ksiądz Ryszard Henkes, Pallotyn, jest bardzo ważny, ponieważ on, Niemiec, pracował na terenie dzisiejszej Czeskiej Republiki, czyli był takim naszym, takim pierwszym Pallotynem, jako pradziadkiem, <laughs> możemy powiedzieć.
właśnie w Czeskiej Republice. Chociaż wtedy to jeszcze była Trzecia Rzesza Niemiecka. Ja jeszcze powiem o tym logu. Někdo tu musi být, aby to rzekl. To po czesku, po polsku. Ktoś tutaj musi być, aby to powiedział. To są słowa, które ksiądz Ryszard Henkes powiedział w swojej rodzinnej wiosce, kiedy jego rodzina, jego krewni mówili: słuchaj, uważaj, bo gestapo cię śledzi, więc nie mów, nie występuj przeciwko Hitlerowi w swoich kazaniach. A on im odpowiedział: ktoś tutaj musi być, aby to powiedział. Ktoś musi być, aby mówił prawdę. I właśnie za tą prawdę został później aresztowany, uwięziony na początku w Raciborzu, potem przewieziony do obozu koncentracyjnego w Dachau. Tam umarł, zaraził się tyfusem plamistym. Umarł 2 miesiące przed wyzwoleniem obozu koncentracyjnego. I jeszcze powiedziałem, że kocham Boże Słowo, bo to też odkryłem, że to też jest częścią mojego powołania. Ostatnie lata to jest odkrycie Lectio Divina, odkrycie całego tego świata, jakim jest słyszenie Bożego Słowa. W związku z tym, że odkryłem Lectio Divina, w związku z tym, że bardzo dużo mi Pan Bóg dał poprzez rekolekcję Lectio Divina, to postanowiłem w ostatnich latach też podjąłem się organizacji rekolekcji Lectio Divina w Czeskiej Republice i po owocach poznaję, że to rzeczywiście jest dalsza rzecz od Pana Boga, że to rzeczywiście jest wolą Bożą, żeby taka forma rekolekcji w milczeniu, z indywidualnym towarzyszeniem duchowym, żeby taka możliwość była w Czeskiej Republice. To jest moje powołanie i jak patrzę tak na moje powołanie, to jestem szczęściarzem. Nie było tam jakichś wielkich nawróceń, w sensie takim, żebym robił jakieś złe rzeczy, a potem się nawrócił i już robił dobre rzeczy. Było nawrócenie. Było nawrócenie teraz, przed paroma laty, właśnie pod wpływem Lectio Divina. Kiedy Pan Bóg mi pokazał, że nie mam być sportowcem, że nie jestem sportowcem, ale że jestem pielgrzymem. Dla mnie osobiście nowy błogosławiony ksiądz Ryszard Henkes jest bardzo ważnym człowiekiem, ze względu na to, że był rekolekcjonistą i to bardzo cenionym rekolekcjonistą. Głosił rekolekcje na Śląsku dla różnych grup społecznych. A ja, który zacząłem przygodę właśnie z rekolekcjami Lectio Divina, właśnie całe to dzieło też powierzam jemu.
całe dzieło rekolekcji Lectio Divina w Czeskiej Republice. To jest moje powołanie. Jestem szczęśliwy. Dziękuję Panu Bogu za to, że mnie powołał, za to, że jestem Pallotynem. Dziękuję też za moich świętych i błogosławionych współbraci.